Siemanko, witam serdecznie kanał Miry i jego Ego. Nadszedł ten dzień, nadszedł dzień 27 stycznia, kiedy to ma miejsce otwarcie nowej wystawy w sklepie Świat Małych Techników. Wystawy z całej historii zestawów LEGO Technic. I jestem tutaj na miejscu. Pogoda dzisiaj jest tragiczna, więc za chwilę będę miał mokre włoski, jak tam będę wchodził. Głos mam taki, jaki powinienem mieć po 3 godzinach prowadzenia zajęć na uczelni, więc trzeba będzie mnie jakoś znieść. I zaraz pokażę, co tutaj na tej wystawie jest. Zobaczymy, co tam pan Piotr przygotował w piwnicy. Także za chwilę wchodzimy na miejsce. No nie ma lekko z tą pogodą, naprawdę jest tak średnio, ale chyba docieramy na miejsce. Właśnie wlazłem w jakąś kałużę. Tak oto wygląda ten sklepik, tym razem Pola. I chyba tutaj mamy dzisiaj tą wystawę. O, popatrzmy, jak tutaj się powiększyło. Już jest dużo lepiej niż było na samym starcie sklepu. To jakiś fajny stary zestawik i wchodzimy do środka. Żeby wejść na wystawę, trzeba sobie kupić taki ładny bilecik. Tutaj mamy cennik. I mamy pana szefa, ale jest zajęty, więc tutaj trzeba się chyba kierować do wejścia na wystawę. Tu już tak i podaję bilecik. Już mogę tu wejść. No to jak już się wejdzie, to już jest ciekawie. Tu na pewno nie jest tak jak przy otwarciu sklepu, tylko dużo się tu pojawia. Oczywiście nie będę pokazywał całych tutaj półeczek, bo tu trzeba przyjść na wystawę i to zobaczyć, ale parę szocików myślę, że tutaj uda się pokazać. I tu jest cała historia, tu jest sporo zestawów. Będę się teraz zachowywał jak klienci naszego sklepu. To miałem, to miałem, a to nawet mam. I to mamy dostępne. No sporo tu jest takich staroci fajnych, które gdzieś tam się przewijają także przez nasz asortyment. I można je sobie tutaj obejrzeć. To, co zdecydowanie zasługuje na wyróżnienie, to opisy. Naprawdę sporo tego. Jest tu co poczytać, jest tu co robić, nie tylko oglądać klocki, ale też zapoznać się z historią. Tutaj na przykład mamy świetną rzecz, czyli kamienie milowe w serii LEGO Technic. 77. debiut i przejście przez wiele roczników. Nie będę wszystkiego pokazywał, trzeba tutaj się pojawić na miejscu i sobie poczytać. Mamy tutaj sporo ciekawostek. Też mamy papierkologię. I na przykład możemy się dowiedzieć, że w roku 85 LEGO Technic no nie wydało za wiele i dlatego jest tu pusto.
Słyszałem, co przed chwilą mówiłeś, ja ci dam papierkologię. Tutaj mamy przykład instrukcji do zestawu 851, która składa się z jednej kartki. Kiedyś na początku LEGO Technic były takie instrukcje. Jedna kartka złożona jak mapa. I to wystarczało do tego, żeby zbudować czasami więcej niż jeden model.
A tutaj mamy współczesną instrukcję.
A tutaj mamy współczesną instrukcję.
<laughs>
Jesteśmy na 429 kroku i jak widać jesteśmy gdzieś w okolicach połowy tejże instrukcji. Tutaj może być zagadka dla znawców, co to jest za zestaw. Natomiast przy okazji tej gabloty chciałem pokazać, jak bardzo zmieniły się materiały, które były dołączane do zestawów. Co mieliśmy kiedyś? Jedną kartkę dwustronnie zadrukowaną. I co mamy dzisiaj? Co prawda nie da się porównać oczywiście tych dwóch zestawów ze sobą, bo jeden to ogromne auto, a drugie to relatywnie mały ciągnik. No ale kurczę dalej, popatrzcie ile lat i jaki rozwój serii.
I tak zaczyna się ta wystawa. Tutaj najstarsze zestawy z lat 70. Jak widać, nie trzeba było wcale dużo kolorów, żeby to wyglądało ładnie i żeby to wyglądało efektownie. To jest część wystawy, do której można podejść na żyrafę, czyli nie wchodząc na część wystawową, jeszcze tutaj sobie zobaczyć, jak to wygląda. Ale i tak cały bajer jest na samym dole. To co, myślę, że to jest dobry motyw, żeby teraz zejść na dół i zobaczyć, co tam kryją te czeluści. Jestem na schodach, spróbuję się nie wywalić, zobaczymy, co tu jest dalej. Mam nadzieję, że nikogo tutaj przez przypadek nie nakręcę, kto by nie chciał być nakręcony. Dużo mamy tutaj plansz, więc naprawdę jest tu strasznie sporo do czytania. To nie jest tylko oglądanie. I teraz słuchajcie, jak się zejdzie na dół, to tu jest naprawdę ciekawie. Tu jest tego wow, tu jest tego bardzo dużo. Tu jest cała kolekcja zestawów i muszę sobie tutaj robić jakieś urywki chyba, żeby to ogarnąć. Tutaj mamy jakąś salę zabaw, ponieważ tutaj jest sporo dzieciaków, nie będę tutaj robił jakoś najwięcej ujęć, ale coś tu się kręci. Można się bawić Mindstormami. Tak, mamy tablicę. I uciekam stąd, żeby nie przeszkadzać i zaczynamy zwiedzanko tutaj, przynajmniej fragmentów tego tutaj miejsca. Panie szanowny właścicielu, co te klocki takie tutaj żółte? To się wsadza na bardzo długo do wody utlenionej i troszkę lepiej wygląda, ale jak rozumiemy, tutaj chciano zachować pierwotny kolorek tych klocków, widać po nim upływ lat. Ten zestaw pokazuję dlatego, że właśnie jestem w trakcie składania go, to znaczy mam go rozłożonego, jestem w trakcie liczenia i być może ten zestaw niebawem pojawi się u nas w sklepie dostępny do zakupu. A zestaw o tyle ciekawy, że jest to pierwszy zestaw w tematyce space'owej wydany przez Technic w roku. Zobaczmy sobie tutaj, tak wyglądają podpisy do wszystkich zestawów w roku 96. I jak wspominałem, jest tu mega dużo do czytania. Na przykład tutaj mamy historię i to też mnie ciekawiło. Zestawy Rayleigh, w których brakuje numerków 1 i 2, a mamy 3, 4, 5, 6. Tak są one numerowane. I mamy tutaj też o tym pewną historię z ciekawostek, które jeszcze tutaj zdecydowanie warto pokazać. O, ten zestaw to jest zestaw, który czyta kody kreskowe.
Czyta kody kreskowe i na tej podstawie się porusza. I ma do tego taki pilocik. Zestaw wydany w roku 97. I mówię o nim dlatego, że też jestem w trakcie składania go, czyli mam go w statusie rozłożonego. Także niebawem, no pewnie za kilka miesięcy, znając życie, jak się będę za to tak zabierał, będzie dostępny i to nawet z pudłem. I tutaj no sporo zestawów, które gdzieś tam się przewinęły u nas przez sklep. Z takich jeszcze ciekawostek troszkę związanym z naszym asortymentem, tutaj mamy slicery. I zobaczmy, jak wyglądały sobie pudełka do slicerów, a przynajmniej te oryginalne pudełka papierowe, które otaczały pudełka plastikowe, w którym dopiero były klocki. I tutaj pozdrawiam osobę, która chciała ode mnie kupić ten zestaw w pudełku. Niestety ja go nie mam w takim stanie. Tutaj mamy zestawy Competition i mamy zestawy Robo Ridersów, czyli ta końcówka Technicsów, zanim, jak jeszcze to były techniki, a nie Bionicle. I mamy tutaj nawet informację, że Bionicle to osobna seria, w związku z tym nie należy jej się tutaj spodziewać. I mamy tutaj dyski, w związku z tym ciekawe, czy mamy tutaj jakieś dyski cenne. Ja mam taki jeden dysk jeszcze cenny, który mi został z tej takiej najrzadszej serii, chyba z 6 czy 7 kropkami. No każdy dysk z tej serii kosztuje około 200. Także ja go na razie mam. A może on sobie tutaj leży. I mega dużo innych zestawów. A tutaj jak na złość pudełek może nie ma dużo, ale ja ten zestaw akurat w pudełku mam. Chciałem go już tu opchnąć, ale widzę, że pan szef też go tutaj ma. Z ciekawostek sporo zestawów promocyjnych. Z tego co tutaj widzę po opisach, zestawy wydane na Dzień Dziecka w Niemczech, gdzieś tam dostępne w Japonii. Także tego typu unikaciki też tutaj można dorwać. Udało się dorwać szefa na 2 minuty. Panie Piotrze, jak wrażenia z dzisiejszego dnia?
Bardzo pozytywnie przyszło chyba więcej ludzi niż się spodziewałem. Przyszło bardzo dużo moich przyjaciół z wcześniejszych lat i z miejsc pracy i nie tylko. Co najważniejsze, przyszedł dobroczyńca, dzięki któremu cała ta wystawa dzisiaj ma miejsce, ponieważ mój przeszywany wujek był tą osobą, która ufundowała mi pierwsze zestawy, które są ze mną do dzisiaj. Między innymi możecie zobaczyć tutaj mój pierwszy dwudziestokilkuklockowy zestaw Fabuland i mój pierwszy zestaw, który Technika 853 mam do dzisiaj. To jest zestaw, który otrzymałem jako dziecko, mając około 7 lat. Także muszę Wam powiedzieć, że to, że go zaprosiłem i że znalazł w ogóle czas, że przyszedł tutaj dzisiaj i że po tylu latach mogliśmy z powrotem zobaczyć, że to, co się działo tam 40 parę lat temu, dzisiaj ma swój ciąg dalszy, było dla mnie naprawdę niesamowite. Jestem zadowolony ciepłym przyjęciem osób, które tą wystawę dzisiaj zwiedzały. To nie jest tak, że nie ma absolutnie nic do poprawy. Przyjmuję z wdzięcznością cały feedback, jaki dostaję. Będę się zmieniał tak, żeby było to dla Was miejsce jeszcze lepsze niż to, które było opisywane dzisiaj przez zwiedzających paroletnich, którzy mówili, że było fajnie. Także zapraszam, przyjdźcie na Kościuszki i zobaczcie sami, jak to miejsce wygląda i będę ciekawy waszej opinii. Do zobaczenia.
I co mogę powiedzieć po obejrzeniu? No dzieje się tutaj mega dużo. Wydaje się to naprawdę dobre miejsce do zwiedzania na jakieś wycieczki szkolne, gdyż jest to rzut chomikiem od Jubilatu, a taki mocniejszy rzut nawet i chomikiem od Wawelu. Jest tu cała historia techników od najstarszych lat, gdzieś tam 70. do roczników bieżących. Miejsce wydaje mi się zdecydowanie warte polecenia, już nawet nie z powodu tych samych zestawów, no bo zestawy są i robią mega wrażenie, ale takie mega wrażenie robią też te opisy tutaj, dużo, dużo opinii właściciela, dużo takich elementów typu jakie klocki zostały wprowadzone, o na przykład tutaj mamy, jakie klocki zostały wprowadzone w danym roku i jak to wpłynęło na całą serię. Tutaj mega dużo ciekawostek, powiedziałbym niedostępnych, no może gdzieś tam dostępnych w sieci, ale niedostępnych jakoś tak za bardzo na świecie, więc zdecydowanie warto z tym miejscem się zapoznać i uważać na mopa. Czyli musimy zachować tutaj ciszę w tym miejscu. Także zdecydowanie polecam odwiedzić Świat Małych Techników, Kraków, okolice pętli Salwator.